Cześć, z tej strony Daniel, a dzisiaj sobie porozmawiam o tym, jak brak regularnych badań, niskiego testosteronu i wysokiego kortyzolu może wpływać na Twoje życie. Bo to dosyć, można powiedzieć, niecodzienne problemy, które nie są widoczne gołym okiem, mogą całkowicie zmienić Twoje samopoczucie, życie zawodowe, jak i rodzinne, no i oraz mieć wpływ na Twoje efekty na treningach, do których tak ciężko się przykładasz. Opowiem też, dlaczego po prostu warto się badać regularnie i jakie są po prostu skutki zaniedbania takiego zdrowia i co możesz zrobić, żeby odzyskać wreszcie kontrolę nad swoim życiem, nad swoim samopoczuciem i codziennym humorem. Bo ostatnio wstawiłem filmik właśnie opowiadający o tym, jak podnieśliśmy poziom testosteronu naszego podopiecznego o ponad czterdzieści procent całkowicie naturalnie w dziewięć tygodni i tak pomyślałem sobie, że może następny odcinek fajnie byłoby w ogóle opowiedzieć, czym charakteryzuje się niski testosteron, jak na przykład nie pomaga w tym także wysoki kortyzol i ogólnie jaki problem jest z badaniami krwi i ogólnie dbaniem o zdrowie wśród mężczyzn w Polsce. Więc nie przedłużając, lecimy i zaczynamy. Według danych G U S tylko pięćdziesiąt pięć procent mężczyzn w Polsce regularnie korzysta z porad lekarza. No w porównaniu do kobiet, w których jest siedemdziesiąt pięć procent, które regularnie korzystają z porad lekarza, to jest ogromna, bo ponad dwudziestoprocentowa przebitka. Ale żebyśmy byli jaśni, to tylko jest procent mężczyzn, którzy korzystają z porad lekarza, czyli nie wiem, pójdą na e, wizytę, bo są przeziębieni i skorzystają z tych mm, porad jego, ale myślę, że regularnie badających jest też o wiele mniej procent w Polsce, ale no nie mogłem znaleźć szczegółowych informacji, dlatego też skupiamy się tylko na takiej liczbie, która i tak jest <laughs> dramatyczna, bo to jest około mniej niż, więcej troszeczkę niż połowa mężczyzn w Polsce całej populacji. Dodatkowo raport Geodon Richer wskazuje, że tylko osiem procent mężczyzn w Polsce, osiem procent mężczyzn w Polsce sprawdza swój poziom testosteronu, czyli to jest nawet nie milion mężczyzn z ponad jedenastu milionów, które mamy w wieku produkcyjnym w Polsce. Czyli patrząc na to, że z jedno, z jedenastu milionów ponad mężczyzn w Polsce w wieku produkcyjnym, czyli mniej więcej od wieku osiemnastego do sześćdziesiątego piątego, tylko dziewięćset dwadzieścia tysięcy bada poziom i sprawdza, w ogóle jest świadoma, jaki ma poziom testosteronu. No i to możemy porównać do tego, że jesteś kapitanem statku i płyniesz bez mapy. No, bez, brak badań i ogólnie regularnego badania się, żeby wiedzieć, jaki mamy właśnie poziom testosteronu i innych wskaźników, po prostu robisz tak samo ze swoim życiem. Nie chciałbyś raczej być kapitanem, który prowadzi swój statek do zagłady podczas sztormu i nawet nie wie, w którym kierunku płynąć. No i dokładnie tak może być ze swoim ciałem, kiedy nieregularnie się badasz. Ale okej, bo cały czas gadamy o tym, że niski testosteron, że to jest nie tak, ale dlaczego? Jak on mocno wpływa na twoje życie? Nawet nie do końca, jeśli jesteś tego świadomy. Często objawami niskiego testosteronu to jest brak energii na co dzień. Po prostu czujemy, o, słabo się dzisiaj wyspałem, o, średnio mi się chce, po prostu brak takiej energii na co dzień.
To mogą być wyniki właśnie tego niskiego testosteronu. Kolejnym tym to jest spadek libido. Spadek libido to nie tylko możemy porównywać do spraw łóżkowych, ale także libido mocno wpływa na naszą pewność siebie i tego, jak działamy w pojedynkę w sytuacjach stresowych. Mamy także problemy z regeneracją, nie wysypiamy się, mamy trudności w budowaniu mięśni, spalaniu tkanki tłuszczowej i nie mamy efektów w treningach takich, jakie chcielibyśmy mieć. Dlatego są też również problemy z podejmowaniem decyzji, ciągłe wahania nastroju, tak jak byśmy nie wiedzieli do końca, co byśmy w ogóle chcieli robić. No my mamy uczucie przytłoczenia i czujemy, że jest coś nie tak, ale nie wiemy dokładnie, co, co dokładnie się dzieje i zwalamy na słaby dzień, słaby okres, słaby miesiąc, słaby rok. Więc to są właśnie te objawy niskiego testosteronu, gdzie na pierwszy rzut oka nie myślimy o tym, że to może być tego wina. Skutkami tego właśnie, właśnie jest to pogorszenie nastroju, spadek pewności siebie, trudności w relacjach rodzinnych czy zawodowych, brak satysfakcji ogólnej z życia. No i wiadomo, tak jak Ci powtarzałem, to nie jest tylko kwestia fizyczna, ale również psychiczna. Brak równowagi hormonalnej wpływa na nasze decyzje i sposób myślenia. W sytuacjach kryzysowych możemy mieć ogromny problem w tym, żeby podjąć racjonalną decyzję opartą o twarde dane, a nie emocje w momencie, kiedy właśnie mamy problemy z niskim testosteronem. I właśnie w przykładzie książki, którą przeczytałem, W Sztuce Szczęścia, Dalaj Lama, czyli obecny Tenzin Gyatso, mówił, że stan naszego umysłu wpływa na sposób, w jakim odbieramy rzeczywistość. Więc gdy poziom testosteronu jest niski, nasze myślenie zmienia się i trudniej zachować optymizm, poprawnie zareagować na coś, podjąć dobrą decyzję dla naszego życia, żeby relacje nasze z bliskimi, z przyjaciółmi, z partnerem, z partnerką były na dobrym poziomie, żeby sprawy zawodowe szły i rozwijały się, żeby podjąć dobrą decyzję biznesową, czy nawet wpływ na nasze działanie, jeżeli chodzi o schudnięcie czy prowadzenie zdrowego trybu życia. Właśnie kiedy ten testosteron jest niski i wpływa na nasze myślenie, jest bardzo trudno to po prostu zachować. I tak samo Marek Aureliusz mówił o tym, że jakie są Twoje myśli, takie jest Twoje życie. I niski testosteron wpływa na nasze myśli. Myślimy mniej optymistycznie, nie jesteśmy do siebie przekonani, nie jesteśmy pewni siebie, nie wiemy dokładnie, co chcemy robić, więc także to wpływa na naszą jakość życia, bo możemy powiedzieć sobie, mmm, dzisiaj mi się nie chce iść na siłownię, mmm, dzisiaj nie chce mi się jeść dobrego jedzenia, mmm, dzisiaj nie chce mi się kontrolować, jaki stopień przetworzenia jedzenia spożywam, to się przekłada na dzień, potem na słaby tydzień, a potem nawet na słaby miesiąc czy jakiś kwartał. Więc potem to się zmienia na przeciętne życie, które raczej żadna z osób z nas nie chce prowadzić. Chce się dobrze czuć w, naszym, w swoim ciele, chce być pewna siebie, podejmować dobre decyzje oparte na danych, chłodnej analizie, a nie pod wpływem emocji. Kolejnym takim cichym zabójcą tutaj nazwałem jest wysoki kortyzol.
To jest bardzo częsta choroba dzisiejszego świata. W świecie, w którym jesteśmy przepełnieni pełnym stresu i pełno co chwilę jakichś decyzji, działaniem pod presją i mamy bardzo dużo na głowie. I tutaj właśnie wysoki kortyzol, czyli hormon stresu, bardzo powoduje ciągłe zmęczenie, problemy ze snem, no i brak odporności na ten stres. A o to chodzi, żebyśmy mieli wysoką tolerancję na stres, żebyśmy mogli działać właśnie bardziej motywująco pod tym stresem niż negatywnie. Więc jeżeli czujesz, że wszystko Cię przytłacza, to może być wynik podwyższonego kortyzolu i po prostu, że masz za dużo troszeczkę na głowie i niestety kortyzol bardzo dobrze działa w parze z testosteronem, bo jeżeli on jest wysoki, no to też powoduje zmniejszenie produkcji testosteronu i też powoduje przyrost tkanki tłuszczowej, szczególnie w okolicach brzucha. No i są problemy z koncentracją i podejmowaniem chłodnych, skutecznych decyzji. Oczywiście też utrudnia spalanie tej tkanki tłuszczowej, bo ma oprócz przyrostu utrudnia, bo w momencie, kiedy to wpływa na naszą psychikę, nie chce nam się, jak mamy zmotywować się, żeby pójść na trening i zrobić dobrą robotę. Podsumowując, niski poziom testosteronu i wysoki poziom kortyzolu to nie tylko liczby na wynikach badań i informowanie o tym, jak bardzo źle jest w Polsce, jeżeli chodzi o takie rzeczy. To są problemy, które realnie wpływają na każdą sferę życia. Czy to od relacji osobistych z partnerem, z partnerką, z rodziną, przez efektywność w pracy, progres w tej pracy, rozwój na każdej płaszczyźnie, potwierdzanie nowych deali biznesowych i tak dalej, po satysfakcję z treningów i zdobywania swoich celów i po prostu radości z codziennego życia. Więc można uznać, że ma to ogromny wpływ, wręcz decydujący na nasze życie, a uważam, że każdy z nas chciałby mieć ogromny wpływ i tylko ten pozytywny na swoje życie. Dobrym bardzo przykładem jest historia mojego podopiecznego, o którym właśnie na początku wspomniałem i teraz się wyświetli też anotacja do filmu, który dokładniej omawia cały ten proces. Przyszedł nas z objawami ogólnie zmęczenia, słabszym okresem w ciągu roku, brakiem w wynikach treningu, a bardziej w ogóle braku treningu. No i po poprawie poziomu testosteronu o ponad czterdzieści procent w dziewięć tygodni, to całkowicie naturalnie, poprzez po prostu zmianę, a to co szerzej, tak jak powiedziałem, omawiam w tym filmie, co dokładnie zrobiliśmy. Zredukowaliśmy też również stres u niego i zyskał nową energię i lepsze efekty, no bo schudł siedem kilo z tkanki tłuszczowej, więc o to właśnie chodzi. Kiedy w momencie, kiedy podnosimy poziom testosteronu i chce nam się lepiej, masz lepszą jakość życia, podejmujesz lepsze decyzje w swoim życiu, będziesz miał mniej stresu. Będziesz miał mniej stresu, to będzie wpływać na lepiej, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, regularność treningową, regularność w żywieniu i to wszystko będzie przekładać się na końcowy Twój efekt. Więc najważniejsze, co trzeba robić, to są podstawowe badania. Zmierzyć sobie poziom testosteronu, kortyzolu, witaminy D trzy, Morfologię typową sobie wykonać, cholesterol, żeby sprawdzić rozbiciem na całkowity, H D L, L D L, profil witaminowy, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, poziom glukozy we krwi. Takie badania będą powodowały, że będziesz wiedział, w jakim stanie jest Twój organizm i co trzeba zrobić, żeby poczuć się wreszcie lepiej w swoim ciele. Ogólnie te badania powinny być spożywane raz na rok, ale w momencie, kiedy albo dawno wykonywałeś badania, albo były w tych badaniach złe wyniki, które trzeba poprawić po prostu i wprowadzasz jakieś zmiany do swojego życia, żeby te efekty osiągnąć, to raz na trzy cztery miesiące te badania trzeba powtórzyć. I my na przykład robimy tak, że co trzy miesiące nasi podopieczni takie badania powtarzają, żebyśmy sprawdzili właśnie, jak się na przykład wyróżniał poziom testosteronu, jak zmniejszył się glukoza we krwi i tak dalej. Więc w momencie u nas w programie Forma na miarę zawsze, ale to zawsze, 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 zawsze zaczynamy od analizy badań wyników krwi, żeby dopasować plan do potrzeb klienta. Więc jeżeli jakiś podopieczny zaczyna z nami współpracę, rozpoczyna ją od rozmowy wdrożeniowej. Taka rozmowa wdrożeniowa z naszym zespołem przedstawia cały harmonogram współpracy, tego, co będziemy robić przez najbliższy okres i pokazanie, jakie badania ma osoba wykonać. W oparciu o te wyniki badań jest tworzony specjalny plan działania, w którym dana osoba ma wszystko podporządkowaną pod nią, właśnie pod charakterystykę wyniku badań, tak samo jeżeli chodzi o plan żywieniowy, plan treningowy i dzięki temu ten plan jest stworzony idealnie pod nią, pod taką osobę, a nie inną. Dzięki temu te efekty są szybsze, skuteczniejsze i łatwiejsze do ustawienia, żeby zostały z nami na zawsze. Zaufanie komuś, kto ma po prostu doświadczenie i wyniki, czyli przypuśćmy przepracował wiele osób, przepracował wiele wyników badań, wiele typ ciał, wiele różnych celów, które dane osoby chciały osiągnąć, to może być bardzo kluczowe w szybkim i skutecznym rozwiązywaniu problemów zdrowotnych danej osoby. Bo oczywiście każda osoba będzie miała te problemy inne. I współpraca z takim ekspertem po prostu pozwala uniknąć błędów i oszczędza Twój czas, bo zawsze lepiej powinno się uczyć na błędach innych osób niż na błędach swoich. I ja próbuję też za bardzo zawsze stawiać i uczyć się na błędach czyichś niż swoich, bo to naprawdę oszczędza maksymalnie czas i powoduje, że szybciej dochodzimy do miejsca, w którym chcemy być. To tak samo jak mieć przewodnika. Tak jak na samym początku Ci wspomniałem, jakbyś był kapitanem bez mapy na statku pełnym sztormu i nie wiedziałbyś, jak wrócić do domu, to fajnie mieć przewodnika, który tą mapę ma i podpowiada, w którym kierunku płynąć, żeby zobaczyć słońce. I po prostu prowadzi Cię przez wszystkie trudne etapy zmiany stylu życia, aby to było jak najmniej wyczuwalne i jak najbardziej skuteczne. U nas w Formie na miarę skupiamy się, tak jak już wiele razy wspomniałem, na indywidualnym podejściu, uwzględniając Twoje badania krwi, styl życia, jaki masz charakter pracy, jakie masz możliwości, umiejętności treningowe i jaki chcesz osiągnąć cel. Co daje po prostu gwarancję lepszych wyników i gwarancję po prostu tego, że osiągniesz to, co chcesz w maksymalnie efektywnym czasie. I dzięki po prostu współpracy z doświadczonym trenerem możesz zyskać wiedzę i wsparcie, które są niezbędne do utrzymania trwałych zmian i one zostają z Tobą zupełnie na zawsze. Mam nadzieję, że w tym odcinku udało mi się wytłumaczyć, jak bardzo ważne są badania krwi w Twoim życiu i jak bardzo wpływają na Twoje życie, nawet jeżeli nie byłeś dzisiaj jeszcze do końca tego świadomy. Więc teraz najlepsze, co możesz zrobić, to po pierwsze zejść w opis poniżej i umówić się na darmowy audyt zdrowia zupełnie ze mną, gdzie sobie porozmawiam o Twoim stylu życia i jakie cele chciałbyś osiągnąć, kiedy ostatni się raz badałeś, jak się czujesz i w oparciu o to stworzymy plan działania, żebyśmy mogli jak najszybciej wystartować, żebyś osiągnął swój cel jak najszybciej i jak najbardziej skutecznie. To jest rzecz, którą najlepiej, żebyś zrobił. Dziękuję ślicznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.